Gratuluję ogólnie zespołowi z Bydgoszczy walki. Przegraliśmy dwa sety po walce w końcówkach. Przez te ostatnie dwa tygodnie mamy bardzo dużo perypetii, przede wszystkim zdrowotnych, więc na dzisiaj mogę podsumować tyle, że zagraliśmy, zagraliśmy całkiem, całkiem niezły mecz na to, co, co, co mogliśmy przede wszystkim.
No jest mi strasznie przykro, bo, bo uważam, że, że nasza gra nie była w, nie była w stanie się przeciwstawić grze Pałacowi. Robiłyśmy za dużo błędów, myślę, i to, to zdecydowanie zaważyło na tym, jaki jest wynik. No mówię, bardzo, bardzo żałuję, miałyśmy swoje problemy w ciągu, w ciągu całego tygodnia i myślę, że to też miało wpływ. E, no, no co, co mogę powiedzieć? No jest mi bardzo przykro, że, że ten mecz u nas, u nas na hali po, po takiej dłuższej przerwie wyglądał no nie tak, jak się mogłyśmy tego spodziewać. Myślę, że jeżeli chodzi o dobrą, dobrą rzecz w tym sezonie, to na pewno rozpoczęcie roku wyglądało w naszym wykonaniu bardzo dobrze. Myślę, że, że, że to zadecydowało, że, że miałyśmy spokojne utrzymanie, ale, ale na początku stawiłyśmy sobie wyższe cele i chciałyśmy, chciałyśmy grać o coś, o coś więcej. No, niestety się nie udało. Myślę, że no, przed nami jeszcze mecze z Wrocławiem i, i nie położymy się, będziemy chciały, będziemy chciały to do, dobrze zakończyć i, i wspominać dobrze ten sezon. No, takie mamy założenia.
Mieliśmy swoje szanse, niektóre żeśmy wykorzystali, niektóre nie. Tak jak powiedziałem, ostatnie dwa tygodnie zaważyły na tym, że nie znaleźliśmy się w ósemce. Przede wszystkim wykluczyły nas kontuzje, kontuzje i, i podejrzewam, że jeżeli dziewczyny byłyby w pełni zdrowe, to na pewno, na pewno ten cel ósemka by był zrealizowany.